Jak Państwo wiecie, nastąpiła zmiana na stanowisku dyrektora do spraw sportowych. Chciałbym przede wszystkim podziękować panu dyrektorowi Jarosławowi Niebudkowi za jego lata pracy w klubie, za jego wkład i ciężką pracę, którą tu wykonywał. I uważam, że pracował całym sercem dla tego klubu i słowa uznania i podziękowania też mu się należą. Jak Państwo też wiecie, na tym stanowisku zastąpi go pan Andrzej Kobylański, postać znana w kręgu piłkarskim, w kręgu sportowym. Mam nadzieję, że ta nasza współpraca będzie się układać bardzo dobrze. Myśmy się poznali jakieś 3 lata temu, rozmawialiśmy na temat klubu. Jedna rzecz, co mnie od razu urzekła, to Andrzej zawsze mówił w samych dobrych słowach o naszym klubie. Mówi, że to jest nasza perełka w województwie, trzeba o to dbać. Rozmawialiśmy na temat różnych pomysłów, jak zorganizować pracę w klubie. No i powoli jak gdyby ta decyzja dojrzewała i cieszę się, że Andrzej jest już razem z nami. Pozwolę sobie na oczach Państwu przypiąć Andrzejowi symbol naszego klubu. My jesteśmy spółką prawa handlowego i też spółką miejską. W tego typu sytuacjach podpisujemy umowę. Pan Andrzej będzie nie na zasadzie kontraktu, tylko na zasadzie umowy o pracę, więc to jest tak, żeśmy uzgodnili. Najpierw umowa na okres próbny, która chyba nam szybko zleci, bo 3 miesiące, a potem, a zresztą od już działamy pełną parą.
Przede wszystkim dzień dobry Państwu. W sumie bardzo krótko, bodajże jeden dzień. Byliśmy, telefon od prezesa dostałem bodajże dzień, 2 dni wcześniej po rezygnacji byłego dyrektora sportowego. Umówieni byliśmy na czwartek na godzinę 10. I w sumie bardzo szybko doszliśmy do wspólnego zdania, języka, także moja decyzja była bardzo szybka. Tak jak mówię, Korona jest już w tej chwili stabilnym klubem w polskiej lidze i jest naprawdę, moim zdaniem, dobrze zarządzana. Dlatego chciałbym się sprawdzić w tej funkcji jako dyrektor sportowy i przede wszystkim od strony sportowej, żeby drużyna podwyższała swoje umiejętności. Nie da się Praktycznie w Ekstraklasie grać samymi młodymi. Trzeba to zrobić dobrze, wszystko skomponować, ale przede wszystkim wiele klubów w tej chwili, czy to w Polsce, czy na Zachodzie, robią całą tą reorganizację, czyli przebudowę swoich zespołów, stawiając na młodych zawodników. Wiadomo, że to jest proces nie półroczny, roczny, tylko to jest długoletni proces i powiedzmy wtedy można oczekiwać wyników. Tak, oczywiście ja jestem za tym, żeby po prostu promować swoją młodzież, żeby dawać im jak najwięcej szans grania i promować tych chłopaków w piłce. W konsultacji z trenerem, z prezesem, jeżeli trener, przede wszystkim trener musi dać zapotrzebowanie, na co i jak jest potrzeba. W tej chwili na razie nie ma takiej potrzeby, ale generalnie trener to musi wyrazić zapotrzebowanie, na jaką pozycję. Wtedy ja, jako dyrektor sportowy, będę się starał pomóc w tej sprawie wraz z prezesem. Ja wiele meczy oglądałem i na żywo, a praktycznie wszystkie mecze śledziłem w telewizji. Wiadomo, że zeszły sezon był udany, ten jest troszeczkę inny, ale wiadomo, że nie da się wszystkich sezonów grać na pełnych obrotach, nie? Także Korona ma niesamowity potencjał. Jest to drużyna troszeczkę zbliżona do tych klubów Bundesligi, powiedzmy drugiej czołówki, typowej drużyny walczącej. I na pewno drużyna musi przede wszystkim wybiegać w meczu, żeby osiągnąć dobry wynik.
Takie jakieś zadania, panie dyrektorze, na już, na teraz, te pierwsze podejmowane działania przez pana w Koronie Kielce, to pan już wie, co to będzie?
Pomalutku tak, pomalutku wchodzę w to wszystko, także już jakieś decyzje są podejmowane, ale mówię, ja jestem dopiero w sumie pierwszy dzień od dzisiaj, także, ale pracy jest dużo, także na pewno człowiek nie próżnuje.
Jakby o polityce transferowej na przyszłość, no jakby z panem również jest syn, który pewnie też wchodzi coraz bardziej do tego dorosłego futbolu. Pan, taka wizja na przykład, żeby gdzieś go do Korony jednak na jakiś ściągnąć, żeby tutaj się ogrywał, no bo w Niemczech, jakby nie mówić, no jednak póki co jest mu ciężko z regularnym graniem.
No tak, to jest dopiero przyszłość. Młody dopiero podpisał kontrakt, jest 4 miesiące w nowym klubie, także na razie musi się sprawdzić. Wiadomo, że właśnie to jest młody człowiek. W głowie się troszeczkę grzeje, jak to można powiedzieć, <laughs> i chciałby grać, ale tak niestety nie jest, nie da się i na razie jest w tym klubie. Może kiedyś taka przyszłość, ewentualność się pojawi.
A pan jest zwolennikiem tego, żeby Żeby stawiać na polskich piłkarzy, czy na zagranicznych? Czyli powiedzmy mamy dwóch napastników do wyboru i kogo pan wybiera? Polaka czy na przykład Macedończyka?
<laughs> Zależy, co z tych zawodników potrafi. To już jest, ja mówię, decyzja trenera, ale
Są na równi, powiedzmy.
na równi to wolałbym jednak naszego. Tak to wygląda. No, chyba że przede wszystkim wybór należy do zawodnika z polskiej ligi doświadczonego, a młodego z zagranicy, którego można podnieść w umiejętnościach sportowych. To tak.